Dzisiaj wejdziemy do wielkiej fabryki z cukierkami. Jednak w środku nich są straszne potwory, a my będziemy musieli się ich pozbyć.
O nie, to będzie straszne, zobacz, jakie to jest duże!
Witajcie, to jest fabryka cukierków i dzisiaj będziecie musieli się pozbyć strasznych potworów, które są w środku tej fabryki. Niestety cukier w tej fabryce był zakażony i przez tego powstały tam straszne potwory. Dlatego musicie uważać, nie wiadomo, co tam spotkacie, bo w środku tej fabryki jest bardzo niebezpiecznie i te zmutowane potwory chcą was zjeść, a waszym zadaniem jest zdobyć ten zatruty cukier i jak najszybciej się go pozbyć.
No nie, słyszałeś to, Luczek? Dawaj, wchodzimy!
Tutaj jest mega strasznie, ja chcę stąd wyjść!
Spokojnie, jesteśmy teraz w fabryce cukierków i patrz, mam nawet taką cukierkową broń. Wow, ile tutaj jest słodyczy, ale słyszałeś? Musimy zebrać jakiś cukier i go się pozbyć.
O, to może być ciężkie. Gdzie on może być?
Nie wiem, poszukajmy go! Może w tym miejscu? Ej, chwileczkę, czemu tutaj jest jakiś potwór? Nie, uciekaj!
To jest jakiś żelek, uważaj. Dobra, ty, on już nas nie widzi.
No tak mi się wydaje, on w ogóle jest mega uśmiechnięty, widzisz to, ale na szczęście nie jest taki szybki jak my. Dobra, chodź tutaj za mną, może uda nam się znaleźć ten cukier i trzeba się go pozbyć, bo on jest zatruty, a to oznacza, że nie możemy go jeść.
Nawet bym nie chciał zjeść żadnego cukierka, ale uff, dobra. Myślałem, że coś nas goni, ale jednak nie.
Na razie jest wszystko w porządku, jakby co, mamy taką super broń, możemy kogoś tym uderzyć. Chociaż wątpię, że uda nam się pokonać te potwory tym czymś. I czekaj, udało mi się zdobyć cukier, widzisz to, teraz muszę się go pozbyć.
Tak, musimy go zebrać jeszcze trochę, ale wiesz co, Pimpek, może tutaj nie jest wcale tak strasznie.
Nie no, Luczek, nie widziałeś tego strasznego potwora? I patrz, tutaj jest drugi cukier, możesz go wziąć, tylko ja niestety nie mogę, bo mam już jeden w kieszeni.
W takim razie ja go będę miał i dawaj, Pimpek, musimy go odnieść.
Dokładnie, chodź i patrz, ile tutaj jest zabawek, wow, może masz rację? To nawet nie jest takie złe, ale w środku tej fabryki są te straszne potwory. Ja naprawdę nie chcę ich spotkać. Patrz, na przykład tamten żelek cały czas jest w tym miejscu i chwila, tu jest drugi cukierkowy potwór.
Ja nie wierzę, jak on wygląda. Czekaj, Pimpek, ja się boję.
Nie no, spokojnie, musimy szybko dać ten cukier do śmieciarki, bo on jest bardzo zły. I chwileczkę, nie, on nas goni, uciekaj!
Pimpek, to nie była dobra opcja, żeby tutaj przychodzić.
Ja cię kręcę, wiedziałem, że to się źle skończy. Dobra, skacz na tym, tylko uważaj, żeby nie wpaść do tej gorącej czekolady. Ona też może być zatruta. Jeżeli tam wpadniemy, to my sami może zostaniemy takimi potworami, a tego byśmy nie chcieli. Świetnie, ja już usunąłem jeden cukier, jeszcze trochę i to wygramy.
Ja też właśnie odłożyłem ten cukier i Pimpek brakuje tylko dwóch. Gdzie on może być?
No właśnie, nie wiem, poszukajmy go dobrze, ale czekaj, tutaj są akurat dwa potwory. No nie, uciekamy stąd. Nie było mnie w tym miejscu i chwila, widzę tutaj cukier na górze.
Tylko jak mamy się tam dostać? Może tego gluta?
Tak, dotknijmy tego żelka i czekaj, tutaj jest ten wielki potwór. O nie, dobra, na szczęście on sobie stąd poszedł. Ja mam cukier i czekaj, został nam ostatni, szybko, muszę go tam zdobyć.
Tak, mamy go też, dobra. Teraz wystarczy, że to odłożymy i będzie po sprawie.
Tak, udało nam się, ktoś to odłożył, ale tutaj są cały czas te dwa cukierki. Uważaj, nie daj się złapać, to może się naprawdę na nas źle skończyć. I czekaj, jakaś osoba przeciągnęła wajchę i aktywowała jakąś maszynę z cukierkami. Ale czekaj, nie podoba mi się to, dlaczego z tych maszyn wychodzą jakieś straszne cukierki?
To był lizak, Pimpek, ja takiego jem normalnie.
No tak, lizaki są super, ale akurat ten lizak wyglądał dosyć strasznie. I chwila, tutaj nawet jest napisane piwnica, tylko o, nie możemy do tego wejść. Ojeju, to musi być naprawdę straszne.
Pimpek, wiesz co, na szczęście mamy tą pałkę, może powinniśmy się z nimi bić.
Tak, i czekaj, tutaj widzę pierwszą tą osobę, ale chwileczkę, tutaj nie jest bezpiecznie.
Patrz, on rozwalił mu głowę.
No wiem, bo ich da się zniszczyć, ale naszym zadaniem jest rozwalenie tych maszyn, które właśnie powodują, że te osoby się tu pojawiają. A masz, chodź tu, obrywasz, tak, udało nam się.
Dobra, to jest na serio straszne, uważaj!
Tak, ich jest tutaj strasznie dużo, ale nie uderzaj tą naszą bronią tych wielkich cukierków, które właśnie są w tamtym miejscu. To chyba nie zadziała, ale za to my możemy pokonać te inne. I chwileczkę, co to jest za dziwna rzecz?
Czemu ja wyglądam teraz jak cukierek?
No co to ma być? A, bo zmieniamy teraz kolor na taki cukierkowy. Naprawdę, nie, dobra, ja nie chcę być cukierkiem. O nie, to nie wygląda zbyt dobrze. I chwila, tutaj jest nawet kolejny potwór. Czemu on tak wygląda? I uważaj, Luczek, nie, on cię wziął!
O, szedłem!
Czekaj, tutaj jest drugi potwór pomocy, nie dotykaj mnie, a! Prawie zostałem normalnym cukierkiem, ale udało nam się. Jestem tutaj w jakimś mega dziwnym pomieszczeniu. Luczek, jesteś tutaj, powiedz, że udało ci się przeżyć.
Tak, jestem na środku, Pimpek, musimy zniszczyć jeszcze 4 te maszyny.
To dobrze się składa! A czekaj, ja teraz użyję super umiejętności i zobacz, dzięki temu widzę teraz wszystkie maszyny, które musimy zniszczyć. O to właśnie chodzi, tylko uwaga, nie chcę, żeby żaden potwór mnie zjadł i widzę cię, Luczek, chodź za mną, wiem, gdzie są dwie maszyny, które musimy zniszczyć.
Tak, a czemu ty tak dziwnie wyglądasz, jakbyś się zamieniał w cukierka?
Nie no, spokojnie, ja jestem normalny, to jest po prostu moja super umiejętność. I uwaga, teraz szybko przejdź przez te drzwi. Ostatnia maszyna jest w tamtym miejscu i o, uważaj, tutaj jest gorąca czekolada. Nie możemy tutaj wpaść, ale za to możemy przecież wejść na tą łódkę. Luczek, chodź tędy, tak, tutaj możesz wejść.
O, Pimpek, chyba nie dam rady!
Co ty zrobiłeś? Jakbyś wpadł do tej gorącej czekolady, to sam zostałbyś straszną czekoladą i mógłbyś tego nie przeżyć.
Uhu.
Ale chwileczkę, wszystkie maszyny zostały zniszczone i czekaj! Jakaś osoba aktywuje Kolejną rzecz! O, nie podoba mi się to. Musicie teraz odpalić wszystkie światła, bo są wyłączone. Widziałeś to, co się stało? Czemu tutaj jest tak ciemno? Niezbyt mi się to podoba. O nie, dlaczego to tak wygląda? Ale czekaj, tutaj widzę pierwszy przełącznik. Dobra, przełączyłem to i zobacz, mamy troszeczkę więcej światła, ale uważaj, bo wydaje mi się, że tych potworów jest tutaj coraz więcej.
Pimpek, ja się serio strasznie boję. Dlaczego te światło oni wyłączyli?
No nie wiem, ale uważaj, ja nie mogę, co to są za korytarze. I chwila, szczury, co one tutaj robią? Fuj, ta fabryka chyba musiała być mega opuszczona i dlatego te światło teraz zostało wyłączone i to wszystko jest takie dziwne. I czekaj, tutaj chyba już światło jest włączone, zostały nam jeszcze dwa przełączniki.
Musimy iść w miejsca, gdzie ono nie świeci.
I dlatego czekaj, a użyję znowu mojej super umiejętności. Ale czekaj, tutaj jest kolejny potwór i on jest taki żółty.
O fuj, Pimpek, co to jest za cukierek? On tak nie wygląda.
O nie, uważaj i czekaj, goni mnie teraz ten różowy cukierek, ale na szczęście, <laughs> haha, on mnie już nie mógł teraz zdobyć, a ja widzę, gdzie jest przełącznik. Muszę tutaj wyjść i teraz go kliknąć idealnie, ale tutaj jest ciemno, niezbyt mi się to podoba, ale klikamy w to i świetnie, znowu mamy światło.
Na całe szczęście, bo już się bałem, został jeszcze jeden.
Tak, tylko uważaj, bo mamy tutaj więcej cukierkowych potworów, a to oznacza, że mega łatwiej jest nam zginąć. Wszystko u ciebie w porządku, Luczek, bo dawno się nie widzieliśmy. Dobra, tutaj nie widzę żadnego potwora, przejdźmy może bokiem i uff, na szczęście jesteśmy na razie bezpieczni. Udało się, patrz! Zapaliliśmy już wszystkie światełka, ale czekaj, teraz są jakieś szczury, o nie, musimy je wszystkie zebrać.
Jest jeszcze nowy potwór, Pimpek, gdzie jesteś?
Naprawdę, ja nie widziałem tego nowego potwora. Żartujesz sobie, o nie, dobra, idę do ciebie, Luczek, będę na środku.
Tak, ja też tutaj jestem, tylko uważaj, bo tutaj jest pełno i...
Jak to naprawdę Luczek przesadza? O nie, widzę, ten potwór jest ogromny, ale wiecie co? Ja tak naprawdę jestem mega prosem i użyję teraz mojej super umiejętności, bo jestem mega duży i zobaczcie, mogę uderzyć tego potwora i go teraz ogłuszyć.
Chwileczkę, Pimpek, czy to byłeś ty taki wielki?
Tak, patrz na mnie, wow, tutaj jestem. Dobra, pokażcie mi jakiegoś potwora. O, widzę cię, potworze, chodź tutaj, teraz ci tak przywalę i go będę mógł ogłuszyć. Patrz, on wtedy nie zaatakuje nikogo. Chodź tu, potworze, a masz!
Jeju, jak ty to zrobiłeś, że tak urosłeś? Też taki chcę być, uderzę go!
Dobra, chwila, nie, Luczek, co ty zrobiłeś? O nie, ten cukierkowy potwór zjadł Luczka. Nie, chodź tu, potworze, muszę ci przywalić, a masz!
O, on mnie zjadł, czuję się tak strasznie.
No nie, Luczek, uważaj, ja te wszystkie potwory biję. A czekaj, tutaj jest jeszcze jeden potwór, ale on jest słodziutki, ale wygląda strasznie i straciłem moją wielkość, nie, uciekam!
Szybko, Pimpek, nie możesz dać się złapać!
Spokojnie, ja wiem, co mogę zrobić. Mogę użyć mojej jeszcze jednej supermocy i zobacz, widzę teraz każdego potwora przez ściany, a dodatkowo jestem mega szybki. Nie ma szans, że jakikolwiek potwór mnie dogoni, bo jestem Najszybszą osobą na świecie. I nie, tutaj jest kolejny potwór. Ale ja go omijam i szukam tutaj kolejnego szczura z dynamitem. Na pewno on musi być gdzieś blisko.
Ja nie znalazłem ani jednego, pewnie są gdzieś poukrywane.
Widzę tutaj jakiś dynamit! O tak, udało nam się! Teraz szybko muszę go zabrać w odpowiednie miejsce. Mam taką wielką prędkość, że to nie powinien być żaden problem. Ale i tak musimy uważać! Nie, ten potwór mnie goni!
Jestem koło ciebie, Pimpek, patrz, ja mam kolejny dynamit.
Tak, został nam ostatni! Patrz, tutaj jest 7 dynamitów. Bierz go szybko, tych potworów jest tutaj za dużo!
Dałem go świetnie.
Idealnie, mamy już ich 8, a to oznacza, że ta cała fabryka zabawek zaraz wybuchnie. Zobacz na to! O, ile tutaj jest dynamitów, ale chwileczkę, kto to jest za osoba? Nie, to jest król tej fabryki! On otworzył jakąś straszną piwnicę. Szybko, zaraz ta cała fabryka się zawali! I co to są za przeszkody? O nie, my to musimy przejść, żeby uciec z tej fabryki i pokonać wszystkich!
Tu jest tak strasznie, przecież to są jakieś straszne pułapki.
Spokojnie, dobra, musimy to przeskoczyć i uważaj, tutaj też są jakieś, nie wiem, dziwne piły. O nie, przejdź w dobrym kierunku, żebyśmy tylko nie zginęli. I uważaj, tutaj są też takie pułapki na niedźwiedzie. Nie wdepnij w nie i szybko, dawaj, bo za nami mogą być zaraz te straszne potwory.
Ale chwilę, po co w ogóle coś takiego było w fabryce cukierków? Nie wiem.
To jest bardzo podejrzane. Mam wrażenie, że ta fabryka cukierków była naprawdę zabójcza, ale nieważne, przechodźmy tędy, bo chyba jesteśmy ostatnimi osobami, Luczek, nie możemy zostać w tyle.
Ja chcę stąd uciec cały i zdrowy, nie chcę być cukierkiem.
Dokładnie i dawaj, idziemy teraz chwileczkę, co to ma być za miejsce?
To jest jakiś ślepy zaułek?
Musimy wejść do środka tego czegoś! O, jesteśmy teraz w jakichś ściekach, o fuj! Musimy stąd uciec, czy to jest jakiś labirynt? Ej, nie podoba mi się to.
Trzymajmy się razem, proszę, ja nie chcę się zgubić tutaj sam.
Na pewno nic nam się nie stanie. Chwila, tutaj jest jakiś mały szczurek. A nie, to wszystko jest w porządku. Czekaj, ale to naprawdę mi wygląda jak jakiś labirynt. Co jak tutaj będzie jakiś straszny potwór? Chociaż szczerze, w ściekach potwór cukierkowy to jest chyba niemożliwe, nie?
Pimpek, no właśnie nie wiem, a tutaj jeszcze poza tym śmierdzi.
No właśnie, ej, bardzo śmierdzi i chwileczkę, co tam jest za osoba? Ej, czy ty widzisz to samo co ja?
Ty, czy to nie jest jakiś taki żelek do jedzenia? Tak!
Nie, czekaj, to jest straszny potwór i on jest tutaj w tych ściekach, Luczek, uciekaj stąd jak najszybciej!
Dobra, on tutaj jest znowu, o nie, ich tutaj jest więcej!
Tak, ja myślałem, że on jest tylko jeden, ale tych ściekowych cukierków jest tutaj naprawdę dużo. Uciekamy stąd, w tym miejscu widzę jakieś strzałki i o, tutaj jest kolejny potwór.
Chyba tędy nie przejdziemy. Uważaj!
Luczek, musimy to zrobić! Ja mam super umiejętność, patrz, może w ostatnim momencie uda mi się jakoś go przejść, no nie!
No widzisz, to Pimpek, nie zostawiaj mnie, bo ja nie jestem taki szybki.
Spokojnie, na pewno uda nam się razem to przejść. Tutaj jest zła droga, o nie, chyba musimy rozwalić tego potwora, ale wiesz co, ja mam super umiejętność. Dlatego Patrz na mnie! Teraz się powiększę i przywalę temu potworowi! Chodź szybko, tędy powinna być dobra droga!
Jasne, że tak, idę, Pimpek, za tobą!
Ja nie mogę, ten labirynt jest taki wielki. O, ale strzałka pokazuje, że musimy iść w prawą stronę, teraz w lewą i tu jest kolejny potwór. A masz, obrywasz!
Bardzo dobrze, Pimpek, szybko idę za tobą!
Tak, tutaj za tymi strzałkami zaraz dojdziemy do końca i uciekniemy z tej fabryki. Ale widziałeś, kto tą całą fabryką zarządza? Jakiś straszny szczur.
To jest strasznie dziwne, ale dobra, ja chcę stąd po prostu wyjść.
Tak, udało nam się i uwaga, jesteśmy! Ale chwila, ta cała fabryka, ona teraz eksploduje, a tutaj było tyle cukierków! Wow, wszystko się zniszczyło, ale chwileczkę. W takim razie żadne potwory tego nie przetrwają. Nie, co to ma być za ogromny szczur?
I on zrespił dużo cukierków, uważaj, Pimpek!
Ja nie mogę, jaki on jest straszny! Patrzcie, to ta osoba rządziła tą całą fabryką, dlatego z niej wychodziły takie straszne potwory. Ten cukier był zatruty i to wszystko chce nas rozwalić. On mnie uderzył, ale spokojnie, ja się tak łatwo nie poddam. Szybko patrz na to. O, może uda mi się go zniszczyć, bo jestem teraz taki wielki. A masz, patrz, biję go!
Ja, Pimpek, też go uderzam, tylko jestem trochę mniejszy, dawaj go!
Tak, tylko uważaj na jego super ataki, one są bardzo zabójcze. Ja raz zostałem i naprawdę mnie mega bolało.
I uwaga, on na siebie rzuca te meteoryty!
No co to ma być? Ale czekaj, nie! Te meteoryty są strasznie mocne i teraz przyzwał nawet jakąś kolejną osobę cukierkową.
O, to jest jakiś straszny niebieski żelek, nie chcę go widzieć!
Spoko, my go cały czas uderzajmy, dawaj! I tutaj nawet widzę takie małe szczurki z tym dynamitem, takie same jak były w tej fabryce, nawalaj go!
No tak, Pimpek, z całej siły, dawaj, tutaj ktoś też jest większy!
Ja cię kręcę, widzę to, on mi pomaga go niszczyć i bardzo dobrze, rozwalajmy go, o, jestem już malutki, uważaj, uciekaj przed tymi potworami!
Czemu ich tutaj jest tak dużo? Przecież ja nic nie zrobię dla nich!
Nie, spokojnie, musimy go pokonać, a masz, raz, dwa, trzy i koniec! Udało nam się go rozwalić, nareszcie, wow, ale oberwał ten straszny szczur! I udało nam się, pokonaliśmy tych potworów z fabryki cukierków!